I gonitwa się rozpoczęła. Bardzo równy start, praktycznie tam nikt nie został. E, nieźle Snowstorm, polem przechodzi Umberto Caro, jest Blue Connoisseur, e, Time Master tutaj na trzecim, czwartym miejscu, koło Umberto teraz się przesuwa. E, chyba Snowstorm utrzymuje e, prowadzenie, ta przewaga nie jest duża. Umberto drugi, bardzo blisko Time Master, pilnującego tuż za nim e, Coming Through od pola Crazy Bull. E, dalej Anator na ostatnich miejscach w tej chwili. Blue Connoisseur, który się wycofał, i Lagerta Rhyme. Crazy Bull bardzo szeroko teraz atakuje polem na trzeciej linii. A straci parę długości koń na tym. Powtarza ten ruch Blue Connoisseur. Konie odeszły troszkę od kanatu. Tam widocznie ta bieżnia jest mniej zryta. Snowstorm, Umberto, Time Master, e, nieźle e, Coming Through, którego jeździec już troszkę buja, ale koń potrzebuje takiego rytmu. Dalej Crazy Bull, e, Lagerta, Anator i Blue Connoisseur. I konie wyszły na e, prostą. E, Snowstorm atakowany przez Umberto Caro, który idzie nieźle, za nim Time Master. Umberto Caro obejmuje prowadzenie, ale idzie już Time Master. Konie atakują całą ławą tam z pola Lagerta. Time Master pierwszy, Lagerta Coming Through, broniący się jeszcze przy kanacie Umberto Caro. Time Master, jak na faworyta przystało, wygrywa w kapitalnym stylu. Droga Lagerta, trzeci Coming Through, na czwartym miejscu Umberto Caro i pozostałe.